Lepsza w tej dłuższej wymianie Carla Suarez Navarro i breakpoint dla niej. Pierwsza taka szansa dla Hiszpanki w tym meczu.
40.
Ratuje się pierwszym podaniem Pavlyuchenkova.
10. Avantage, Mademoiselle Suarez Navarro.
A tak mówiłem wcześniej, w sytuacji, kiedy te wymiany będą się przedłużać, faworytką do wygrania punktu staje się Carla Suarez Navarro i mieliśmy to jak na dłoni także i w tym ostatnim wypadku.
Left service.
Drugi breakpoint. I przełamanie powrotne, zaatakowała ten drugi serwis.
Jeu.
Hiszpanka dobrze na tym wyszła, chociaż sporo ryzykowała, bo tak na dobrą sprawę zostawiła cały tak zwany kick.
Le jeu partout. Pavlyuchenko.
I kolejna breakpoint 15-40.
15-40. 10 40.
No znowu lewą ręką odegranie. No ale tym razem dużo krótsze niż To miało miejsce we wcześniejszej fazy tego spotkania, widzieli Państwo.
30-40, 30.
No jest sprawną tenisistką Anastazja. Tak w ogóle tytan pracy. Ja miałem okazję trenować z nią no, tak 7-8 lat temu w Ostrawie, kiedy właśnie wyjechali z Rosji, ze swojej rodzinnej miejscowości z Samary, gdzie nie było warunków, gdzie za bardzo nie mieli pieniędzy do treningów. No i naprawdę widziałem, jak ciężko jest w stanie trenować ta tenisistka.
Mademoiselle Pavlyuchenkova mène par 3
Pawluczenkowa przełamuje po raz drugi w tym meczu.
30-40, 30-40.
Niewymuszone błędy, siódmy po stronie Pawluczenkowej, 4 u Hiszpanki. No ale najważniejsze w tym momencie to ten breakpoint po stronie Navarro. Oj, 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 ależ nie wykorzystała teraz swojej szansy Carla Suarez Navarro.
40, deuce.
No, wypracowała sobie ten punkt wyśmienicie. Wszystko było przygotowane w zasadzie do skończenia właśnie w tym kierunku, ale zabrakło precyzji.
Avantage, Mademoiselle Suarez Navarro.
Drugi podwójny Rosjanki.
Égalité, deuce.
L'avantage, Mademoiselle Pavlyuchenkova.
I znowu bardzo podobna sytuacja ze strony Suarez Navarro. Dobrze punkt buduje. Zaczęło się od... Świetna, świetna akcja rozegrana przez Rosjankę. No proszę, miał być szybko, łatwo i przyjemnie gem wygrany przez Carlę Suarez Navarro po tym prowadzeniu 40-0, a tymczasem jest break, jest przełamanie na 5-2. Anastazja Pawliuczenkowa coraz bliżej wygrania pierwszej partii w pojedynku drugiej rundy turnieju w Paryżu. 5-2. Mnóstwo przełamań za nami. Bije brawo Siergiej Pawliuczenkow, a tam za nim, jak się nie mylę, mama Rosjanki, a więc pani Marina. No jak na razie naprawdę dobry występ Pawliuczenkowej i to też przekłada się na wynik. Zdaniem Suarez Navarro piłka autowa, no tak już z przyzwyczajenia podniosła palec do góry, sygnalizując tym samym jak gdyby prośbę o challenge, no ale tutaj niestety nie mamy tego systemu Hawkeye, do którego, co tu ukrywać, wszyscy się już zdążyliśmy przyzwyczaić. Został on wprowadzony w roku 2006. Jest generalnie na tych wszystkich większych turniejach dostępny, ale też nie na wszystkich kortach. Nawet podczas turniejów wielkoszlemowych tylko te główne areny mają do niego dostęp.
15-30. 15-30.
Świetnie, świetnie Anastazja Pawliuczenkowa właściwie ustawiła sobie całą tę wymianę pod forehand. Ponownie zadowolony ze swojej córki pan Siergiej.
40-30.
No i wcale się nie dziwię, bo to jest naprawdę dobry występ tenisistki z Rosji. Piłka setowa po 38 minutach gry. I już pierwszy set zapisujemy na koncie Anastazji Pawliuczenkowej 6-2. Po przerwie druga partia. Trzeci punkt z rzędu wygrany przez Carlę Suarez Navarro. I kłopoty. Pierwszy breakpoint w tym secie. Szansa dla Hiszpanki.
No to czwarty do kolekcji, jeśli chodzi o punkty, trzeci, jeśli chodzi o gemy.
2. Carla Navarro. Navarro mène par 3 jeux à 0-40. Love 40.
0,40. 3 breakpointy na 5-1.
2.
No tak zupełnie już bez wiary Anastasia Pavlyuchenkova, tak przynajmniej by wskazywał język ciała Rosjanki, no ale nie ma się co dziwić, ona w ostatnich trzech gemach wygrała zaledwie 3 punkty.
Navarro mène par 5 jeux à 5 games to
12-3 w punktach dla Suarez Navarro. Błyskawicznie się sprawy toczą w drugim secie. Fenomenalnie. No, tak jakby dopiero teraz odnalazła swój rytm na korcie tenisistka z Hiszpanii.
15 0.
Przepięknie operowała tym jednoręcznym backhandem.
15 love.
Proszę spojrzeć, jaka precyzja tych zagrań. W ustawieniu frontalnym granie jednorącz backhandem, no naprawdę duża sztuka. Ależ niewiele.
15 15 all.
<laughs> Bije brawo pan Sergiej Pawluczenkow, ale tak
15 30. 15 30.
taka mina też zrezygnowana. Jak widzieliśmy, jak gdyby też bardziej już myślał o tym, co w trzeciej partii, no bo to się wydaje nieuniknione, ale poczekajmy. 15:30.
Left service.